Halo, halo, tu Warszawa. Czy nas słyszycie? To nasz ostatni komunikat. Dziś oddziały niemieckie wkroczyły do Warszawy. Braterskie pozdrowienie przesyłamy żołnierzom polskim walczącym na Helu i wszystkim oddziałom polskim, gdziekolwiek w tej chwili jeszcze walczą. Jeszcze Polska nie zginęła. Niech żyje Polska!
Przeszliście przez piekło. Za nami groby kolegów. Czy po to ginęli, abyśmy teraz mieli złożyć broń? Ja w żadnym razie. Broni nie złożę, munduru nie zdejmę. Tak mi dopomóż Bóg.
Ale znowu mówi, że tak, poprowadzę was na Węgry. Kto nie czuje się na siłach, niech odejdzie. I znowu z tej, bo około tam stu, kilkunastu nas przyszło, to znowu połowa odeszła, nas pięćdziesięciu zostało się. I po drodze idziemy w górę Wisły, na wysokości, spotykaliśmy dużo oficerów, między innymi w drodze spotkaliśmy furmankę, na której z, Wa- z Warszawy uciekał pułkownik wtedy Rudnicki, późniejszy generał. No i tam małe starcie było między generałem a majorem. Generał powiedział, majorze coś zwariował, taki bardzo dobrze uzbrojony oddział. Jeszcze z bronią, mówi, tutaj ciąga się. A major mówi, tak, pułkowniku, ja złożyłem przysięgę i będę do końca robił to, co przysięga ode mnie będzie wymagała. Ale pan pułkownik już ucieka, widzę. I pułkownik jeszcze coś powiedział, tylko pamiętam takie słowa. Major powiedział jemu, że tak, jak pensję brać pułkownikowskie, to było dobrze, a jak tak, to, to takie nieprzyjemne to było, nawet niepotrzebnie może to tutaj mówię, ale to wspomnienie było.
Był pan bardzo blisko majora Dobrzańskiego. Jakby pan mógł krótko scharakteryzować, jakim był człowiekiem tak prywatnie, kiedy były momenty, kiedy musiał odpocząć.
Tak, tak.
Jaki on był?
Był wspaniałym człowiekiem. Normalnie w służbie był bardzo surowy, ostry, wymagający. Poza służbą, no to był brat, ojciec, przyjaciel. To o nim mogę powiedzieć.
My, partyzanci majora Hubali, idziemy dziś na krwawy z Niemcem bój. Pragnienie zemsty serca nasze pali.
Co pan wspomina jako taki najbardziej czarny dzień oddziału, kiedy już pan myślał, że już jest koniec, już jest po was?
To nie jeden raz, to ja kilka takich przeżywałem. Pierwszy raz to był chyba w początek listopada. Nas z pięćdziesięciu zostało się grupka kilkunastu. Ukrywaliśmy się niedaleko Poświętnego, to był taki dłuższy nas postój Lasów Spalskich, niedaleko od Spaly.
Przeważnie na blotach, gdzie chłopi torfy kopali, tam doły zostały. Więc my przeważnie w tych dołach w blocie siedzieliśmy, na noc gdzieś wychodziliśmy do wsi, do chałup. To było jakieś kilka takich parę tygodni. Wszyscy byliśmy bardzo pomęczeni, brudni, zawszeni, bo mimo że w blocie siedzieliśmy, to, to nie można było wymyć się w niej, tylko zabrudzić jeszcze więcej. Tam właśnie miałem, spotkało mnie zaskakujących nieprzyjemnie rzeczy. Pierwsza to był major, olbrzymi samochód niemiecki stał, łączności, ugrzązł w piasku nad Wisłą. I major dał rozkaz zaatakować i zaatakowaliśmy ten samochód. Niemcy bronili się krótko, zastrzeliliśmy chyba o siedmiu, ośmiu Niemców, dwóch uciekło, no i tam zginął luzak majora. Luzak to jest żołnierz, który dogląda, czy podoficer, dogląda do konia starszego oficera, to znaczy w tym, w tym wypadku swojego dowódcy. I major zwraca się do mnie po, po zabiciu, już pochowaliśmy tam płytkę groby, wykopaliśmy. Roman, będziesz moim luzakiem. A ja, to pierwsze takie starcie z majorem, ja mówię, panie majorze, ja mogę zastąpić na kilka dni luzaka, ale luzakiem pana majora nie będę. Major tak na mnie zobaczył tego. No i później był, z nami był jeszcze kapitan Kotwicz, wspaniały oficer, ale nielubiany przez nas, nie lubiliśmy go. Przez niego miałem znowu zatarg, bo w czasie tych kilku czy kilkunastu dni, jak ja majorowi usługiwałem jako ten luzek, on chciał mną się wysługiwać. Podaje mnie mego konia, major zawracał się, Romku, trzymaj konia. No i to się przyjmowało normalnie. A Kalenkiewicz jak powiedział, potrzymajcie mego konia. I to tak jakby rozkaz. Ja raz wziąłem, drugi raz, a trzeci raz powiedziałem, panie rotmistrzu, ja nie będę panu konia trzymał, ja nie jestem żadnym ordynansem czy coś i nie będę. On mnie do raportu do majora. Miałem raport pierwszy u majora, niby karny. Przy majorze mówię, że ja, a to już kilka tygodni upłynęło od chwili, kiedy luzak zabity. Ja mówię, pan major powiedział mnie, że pan, pan major znajdzie drugiego luzaka. Znaczy, a ja ciągle jestem. Powiedziałem, że jestem ziemianinem tak samo i uważam, że pomoc krótka to mój obowiązek, ale usługiwanie oficerom, tak dokładnie powiedziałem, czyszczenie butów często nie jest w moim charakterze i tego robić nie będę. Rotmistrz Kalenkiewicz mnie przedstawił za to, że nie chciałem jego konia trzymać, że nie wykonał, a on dał mnie rozkaz, a ja nie, nie chciałem. Ja powiedziałem, że zostałem tu w oddziale nie po to, żeby usługiwać oficerom, ale po to, żeby służyć krajowi, ojczyźnie. I z tej złości, jak mówiłem, bo ja tak sam słyszałem, łzy mnie zaczęły lecieć z oczu.
Major położył mi rękę na ramieniu. Cicho, chłopcze. A, jeszcze powiedziałem tak, panie majorze, jeżeli pan nie znajdzie luzaka, to proszę mnie rozstrzelać, bo inaczej ja zdezerteruję. Ja nie będę już dłużej w oddziale, nie będę usługiwał. I major położył mi rękę na ramieniu. Uspokój się, chłopcze. Ja przepraszam, że się na śmierć i życie z majorem byłem zmęczony. Położył mi rękę, mówi, chłopcze, ty zmęczony jesteś, potrzebujesz dwa tygodnie urlopu. Pojedziesz do, ja mam dwie siostry w Siedlcach i bardzo się martwię. Pojedziesz do Siedlc i jak przyjedziesz, to pogadamy. Tylko musisz mnie na Boże Narodzenie wrócić.
Mieszka pan w Anglii. Chciałbym spytać, jakie są stosunki między żołnierzami innych formacji?
Specjalnie nie ma różnicy, ale w Londynie dłuższy czas w szkole A K to była duża różnica, a Hubalczyk Hubal sprzeciwił się rozkazom, nie wykonał rozkazów. Ja im ciągle tłumaczyłem, teraz wytłumaczyłem, bo już przekonali się, że żadnych rozkazów nie było. Poszczególni dowódcy dawali rozkazy. My mieliśmy olbrzymie radio, słuchaliśmy wiadomości z Tuluzy. Na, na, mówili, o nas mówiła Tuluza, Anglia mówiła o nas.
Pour la Pologne. Tu Paris, tu Paris, nadajemy polski komunikat.
Nas nazywali partyzanci z Gór Świętokrzyskich, bo my tak pierwsze naz nazwaliśmy się. Później z gór, Góry Świętokrzyskie wydzielili. Mówili oddział wydzielony partyzantów Góry Świętokrzyskich. To my byliśmy.
Nasz obowiązek i nasza odpowiedzialność, póki my żyjemy.
Jeszcze Polska nie zginęła,
Póki my żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi włoskiej.
Adiutant majora Dobrzańskiego, Romuald Rodziewicz, podczas swojej wizyty w Polsce odwiedził Radom. Był gościem Zespołu Szkół Zawodowych imienia Hubala. Tam został nagrany ten wywiad. Za pomoc w realizacji materiału dziękujemy pani Zofii Mokrzyckiej. Romuald Rodziewicz następną swoją wizytę w kraju zaplanował wiosną dziewięćdziesiątego ósmego roku. Wtedy dowiemy się więcej o dalszych losach oddziału majora Hubala.